Siema szwagry.
Cześć.
Jesteśmy po warsztatach Hoop Cola, można inaczej. Mieliśmy tam urwany film. Nie no, żartuję.
Mianowicie to było zadanie dla naszych ekip, żeby nagrać urwany film i przekonać widza, że to się wydarzyło naprawdę. Naprawdę wam to się udało. Rewelacyjne filmy, poziom bardzo wyrównany,
Z jedenastu kanałów musieliśmy wybrać trzy ekipy.
co było bardzo trudne, ale Antek wybrał swoją trójkę, ja wybrałem swoją trójkę i nasze głosy się zgodziły. No cóż,
Nie, braliśmy nie tylko pod uwagę filmy, jakie stworzyliście, ale również... Yy,
kreatywność, współpracę, integrację i dalszy rozwój kanału.
a nasze typy to
S W C Vlog.
Subiektywnie T V oraz
Czemu nie? Gratulujemy wam i widzimy się na tripach.
dla całej ekipy również gratulujemy, bo byliście najlepszą ekipą.
Się nie poddawajcie, pracujcie, działajcie dalej.
Piszcie na wydarzeniu, wiadomo gdzie, na fejsie. Jeśli coś będziecie potrzebowali, walcie śmiało.
Służymy pomocą.
A szwagrów, wszystkich szwagrów prosimy o lajki, o komentarze. Wspierajcie naszą ekipę.
I śledźcie nas na tripach.
Na razie, cześć.
Cześć!